Obecne szkolenie współorganizowane z firmą DALMEC dotyczy urządzeń transportu bliskiego oraz dyrektywy maszynowej.
Super formuła spotkania z kilku powodów. Po pierwsze, klienci mogą e, doświadczyć ciekawych nowych e, informacji, które będą na szkoleniu, które są, płyną z prezentacji pana Marcina. Poszerzają swoją wiedzę. Po drugie, my jesteśmy w stanie pokazać i zaprezentować nasze urządzenia w naszym środowisku, z czym mieliśmy zawsze problem na innego typu konferencjach, a to naszym zdaniem jest bardzo duża wartość dodana dla użytkowników i dla uczestników tego typu spotkań.
Przyjechałem tutaj w celu poznania nowych możliwości maszynowych, które udoskonaliłyby naszą produkcję.
Szkolenie, które daje dodatkowe umiejętności, dodatkową wiedzę na temat naszych szczególnie urządzeń, ponieważ jest wiele wątpliwości na rynku i jednak mimo tego, że urządzenia są obecne w Polsce od kilkudziesięciu lat, nadal są traktowane jako zupełnie nowe. Świadczy o tym fakt, że nawet w nomenklaturze prawnej nie ma słowa manipulator, tylko ogólnie urządzenie transportu bliskiego.
Kolejne szkolenia będą organizowane wkrótce i będziemy o nich Państwa informować.